Aktorzy ze wzorcami, dzieciaki z kostiumami, garderoba. Fryzurki i peruki, makijaż i pazurki, garderoba. Tchórzyć nie wypada, osada nie lada. Tchórzyć nie wypada. Tchórzyć nie wypada, osada nie lada. Tchórzyć nie wypada. Widownia i aktorzy, nie mogło być gorzej. Strach i trema. Teraz zabawa, prosimy was o brawa. Wyjścia nie ma. Tchórzyć nie wypada, osada nie lada. Tchórzyć nie wypada. Tchórzyć nie wypada, osada nie lada. Tchórzyć nie wypada. Tchórzyć nie wypada, osada nie lada. Tchórzyć nie wypada. Tchórzyć nie wypada, osada nie lada. Tchórzyć nie wypada.
Pobawimy się w jasełka?
Tylko bez diabełka, tylko bez diabełka.
Słusznie, skąd macie te stroje? Oliwier ma rację. Tylko bez diabełka, bo te się go boję.
Laleczko, laleczko, zagraj Jezusa. Ale
Wiem.
Nie leżysz w łóżeczku. Ale pomyśl, on musiał. Zgodziła się, a zatem połóżmy już główeczku.
Jeszcze aby te pudełka urządzimy jasełka. W Betlejem odbywał się spis ludności. W okolicznych gospodach było mnóstwo gości. Maria z Józefem także tam byli i wielce się zasmucili. Miejsca dla nich nigdzie nie było, mimo że dziecko na świat już przyjść chciało. W ciemności za miastem miejsca szukali, bardzo się martwili, na pewno płakali.
Chodź, uparciuchu.
Ciągnij, żuchu, zobaczymy, który z nas jest bardziej zażarty, który z nas jest bardziej uparty.
Osiołku, osiołku, nie odmawiaj posłuszeństwa, zrób to dla mnie i dla mojego maleństwa. Spójrz, Józef, jest stajenka, a w dodatku wolna. Nie mam już siły, może ona nie odmówi nam gościny.
W godnym miejscu Bóg Syna swego złożył. W tej mizernej stajence narodził się Syn Boży.
Mój mały baranku złożony na sianku śpi, sobie śpi. Mój mały baranku złożony na sianku śpi, sobie śpi. Tak przykro mi, że musisz ty, Syn Boży, w stajence spać. Tak przykro mi, że musisz ty, Syn Boży, w stajence spać. Tak. Mój mały syneczku, leż w ciepłym żłóbeczku, leż, sobie leż. Mój mały syneczku, leż w ciepłym żłóbeczku, leż, sobie leż. Tak przykro mi, że musisz ty, Syn Boży, w stajence spać.
Tak przykro mi, że musisz ty, Syn Boży, w stajence spać. Tak przykro mi, że musisz ty, Syn Boży, w stajence spać. Tak przykro mi, że musisz ty, Syn Boży, w stajence spać. Mimo ciemności wyszedł, aby nazbierać gałązek i liści. W tym celu wziął ze sobą stary lniany worek i zniknął w ciemnej nocy, odmawiając paciorek. Maria z Jezusem w ciemności leżeli, aż w końcu ze zmęczenia oboje zasnęli. Pi, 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 Jezus śpi. Pi, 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 o nas śni. Pi, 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 Jezusku, to my myszki. Pi, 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 słyszysz? Nie słyszy, choć w takiej ciszy powinien słyszeć piszczenie myszy. Zdaje mi się, że zaczyna płakać. Zapiszczymy, zaśpiewamy Jezuskowi, tylko bądźmy cicho, żeby nas kot nie zwęszył. We świętą noc z niebem nie będzie zadzierał, gdyby na nas napadł, w piekle będzie się poniewierał. Miau, myszy harcują.
Nie harcują, lecz myskują i kolędują.
Miau, na was krawkę dzisiaj mam. Skul swoje uszy i myśl o swej duszy. Duszy, ale mnie w brzuchu burczy.
Niech burczy, będziesz miał mniej myszy na sumieniu, gdy ci się żołądek skurczy.
Pi, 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 o żołądku dba, lecz na futrze pchła. I pcha stworzenie Boże. Pchło, trzymaj się z dala od żłóbka, proszę.
My tu gadu gadu, bez ładu i składu, a dzieciątko się zbudziło, zaśpiewajmy mu, by znów się do snu utuliło.
Przyszedł oddać hołd.
Miau, miau,
Przyszły myszki trzy.
Pi, pi, pi. Miau, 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 miau.
Pi, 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 myszki, myszki, pi, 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 myszki i kot.
Pi, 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 myszki, myszki, pi, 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 myszki i kot.
Cicho, cicho, sza. Kot mysz kła. Dzieciąteczko śpi.
Pi, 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 miau, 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 miau.
Pi, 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 myszki, myszki, pi, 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 myszki i kot. Pi, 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 myszki, myszki, pi, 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 myszki i kot. Dał się poznać nam Bóg nasz Pan. Do nas wszystkich chciał przybyć.
Miau, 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 miau.
Pi, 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 myszki, myszki, pi, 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 myszki i kot. Pi, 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 myszki, myszki, pi, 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 myszki i kot.
Czas brać nogi za pas.
Zaczekajcie, przyrzekam, że.
Uważaj, co mówisz, Jezus wszystko słyszy.
Przyrzekam, że od dziś już nie jem myszy.
Co to za przemiana?
Muszę odmienić swoje życie. Zaczynam od rana. Miał, nie to samo się słyszy, jak od betlejemskiej królewskiej myszy.
Do oklasków niech się złożą ręce. Kot nawrócił się stajence. Nagle z dala dobiegły nas niepokojące odgłosy, szczekanie psów i wszystkim zjeżyły się włosy. Myszy uciekły ze stajenki, zostawiając gości. Kot uciekł przez płot i zniknął w ciemności.
Rozbudźcie, własnym oczom nie wierzę, czemu nocą do stajni wracają pasterze?
Uchroń nas, Boże wielki, żeby nas nie wyrzucili z tej stajenki.
Pasterze, żegnajcie stajni krów, kłaniajcie się naszemu Mesjaszowi, naszemu Panu Królowi.
Chwała Pańska nas oświeciła, a jasność rozbudziła, tak żeśmy się przestraszyli, że nie mogliśmy zrozumieć tego, co widzimy. I niektórzy z nas wyjęli za pas i uciekli w las. Panienko święta, gdybyś to widziała, nagle pojawili się inni aniołowie, posyłają nas tam, gdzie dzieci leży w żłobie. Zachowam wasze słowa i w sercu je rozważę.
Jezus Chrystus, Mesjasz Pan, Boży Syn. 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 Ziemią chwal swego Pana, Panu śpiewajmy, grajmy Mu. Ziemią chwal swego Pana, Panu śpiewajmy, grajmy Mu. Jezus Chrystus, Mesjasz Pan, Boży Syn. Jezus Chrystus, Mesjasz Pan,
Boży Syn, Jezus Chrystus, Mesjasz Pan. Boży Syn, Jezus Chrystus, Mesjasz Pan. Boży Syn. Powiem ci, Dachu, że w czasie występu trzęsły mi się pączki ze strachu.
A ja miałem ciarki na skórze. Co już pomyślę, co czuła Maria i co przeżywał Józef.
Ciekawe, czy kot betlejemski dotrzymał słowa.
Ma chwilę słabości, lecz dzięki Bożej miłości świat zaczyna od nowa.
Spójrzcie na publiczność, jakie wesołe twarze.
Daliśmy coś przeżyć, że się tak wyrażę.
A spójrzcie, ile paparazzi nasłuchują plotek, szukają sensacji. Kończąc to przedstawienie, zepnijmy nieprawdę. Czy pani reżyser, czy było warto? Koszty przedstawienia się nam zwrócą? Czy nasi widzowie jeszcze do nas wrócą?
Do tej pory nie widziałam, by mnie coś tak wzruszyło. Sami zobaczcie, ilu widzów tu do nas przybyło, ile oklasków, jak długo brawa nie ustawały. To znaczy, że występ im się spodobały. Gdy aktor gra w takim spektaklu, ważne jest przesłanie. Być może poza kołtem ktoś jeszcze lepszym się stanie. Niech na ustach wszystkich zagości kolęda i radość i pokój nastaną te święta.
Święta białe jak opłatek i pachnące tak jak chleb. Choineczka przystrojona gwiazdeczkami wienią się. Święta białe jak opłatek i pachnące tak jak chleb. Choineczka przystrojona gwiazdeczkami wienią się.
Na te święta wyjątkowe tysiąc życzeń ślemy wam. Niech Wigilia i moc Boża pokój światu da.
Święta białe jak opłatek i pachnące tak jak chleb. Choineczka przystrojona
gwiazdeczkami mienią się. Święta białe jak opłatek i pachnące tak jak chleb. Choineczka przystrojona, gwiazdeczkami mienią się.
Niech zagości w sercach miłość, bo radosny nadszedł czas. W stajni Jezus się narodził, bo ukochał nas.
Święta białe jak opłatek i pachnące tak jak chleb. Choineczka przystrojona, gwiazdeczkami mienią się. Święta białe jak opłatek i pachnące tak jak chleb. Choineczka przystrojona, gwiazdeczkami mienią się.
Rodzące się dziś życie wlewa w nas nową nadzieję. Nadzieję, że ten, który nas do końca umiłował i który jest z nami pomimo naszych słabości i upadków, po raz kolejny w osobie bezbronnego dziecka daje nam szansę, byśmy byli jak On, ufni, szczerzy, wybaczający, pełni miłości i współczucia. Nie zapominajmy o tym nie tylko w okresie świątecznym, ale także w każdym dniu Nowego Roku. W imieniu wszystkich pań pracujących w grupie pierwszej, w imieniu całej dyrekcji i personelu przedszkola życzę Państwu wesołych, zdrowych i pogodnych świąt.